Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam kilka rzeczy, które, w które doposażyłem swoje skutery. Chciałem też z Wami chwilę pogadać właśnie, co się dzieje na rynku klasycznych skuterów. Także zostańcie ze mną, jeśli macie chwilę czasu i chcecie posłuchać. Na początek pokażę Wam tutaj takie te e, ocieplacze dłoni. Kupiłem je w Szmateksie, kochani, piętnaście złotych dałem. Mogłem mniej dać, tylko że kupiłem je w ten pierwszy dzień, co towar jest najdroższy, bo bałem się, że ktoś je wykupi. One miały pójść do Vespy, ale niestety e, tam no, nie spisałyby się, bo nie byłaby możliwość e, no, sterowania skuterem, bo tam jest ręczna e, zmiana biegów, więc, więc to by to uniemożliwiało. Tutaj jest grube takie futro w środku, a tutaj są tylko, tylko klamki hamulca, no i, i rękojeść od gazu. Także tutaj to się fajnie spisze. No bez rękawiczek bym w tym nie jeździł, nie dlatego, że dłonie zmarzną, bo nie ma szans, żeby tutaj dłonie zmarzły, ale jakieś letnie, cieniutkie rękawiczki, yy, no choćby właśnie w razie gleby, żeby mieć dłonie zabezpieczone, a, a to będzie chroniło przed ewentualnymi chłodami. Yy, zamontowałem też yy, antenę taką na takiej, widzicie, sprężynce retro. Yy, no i wyposażyłem w chorągiewkę. Chorągiewka jest zrobiona z koszulki Lambretty, którą kupiłem za dwa złote w Szmateksie. Nie było mi jej szkoda, bo to była jakaś cztery razy X L, także <laughs> i tak nigdy, nigdy bym do tej koszulki nie dorósł. Także to ten, ta część wyszywana robi za chorągiewkę, a reszta pójdzie na szmaty. Kupiłem też w Szmateksie taką fantastyczną torbę. To jest ze świetnego materiału. To, to nie jest byle co, bo ten materiał to jest naprawdę, to jest jakaś gruba, gruba plandeka. Ta torba chyba jest zrobiona właśnie z jakiegoś tam recyklingu, bo tutaj coś tam, coś tam, ale nie wiem. W każdym bądź razie jest fantastycznie wykonana, zamki wodoszczelne, no i myślę, że kolorystycznie świetnie pasuje do, do Scomadiego. Zobaczcie, jak pięknie się, myślę, z, z tą torbą prezentuje. A co zrobiłem przy czarnej Vespie? Popatrzcie, miałem ten koszyk już od dłuższego czasu, bo to było przewidziane do campervana, ale jakoś tam okazało się, że wcale z tego nie korzystam. I zamontowałem ten koszyk na kilku takich metalowych cybantach. Mam nadzieję, że to wytrzyma, bo tego jest aż siedem, więc myślę, że, że tutaj to, to będzie wystarczająco y, mocne. No, jest ażurowy, więc nie będzie y, sprawiał jakiegoś nadmiernego oporu powietrza, a jednocześnie, kochani, tu mamy po prostu chwila i zobaczcie. I mamy koszyk złożony, więc e, możemy e, jeździć też w ten sposób. Albo na przykład gdybyśmy coś mieli większego do przewiezienia, to możemy tutaj na płasko e, położyć tak jakby na, na platformie. Także myślę, że, że super to wyszło e, i bardzo się z tego cieszę. A teraz chciałem Wam, kochani, e, powiedzieć chwilę o mm, klasycznych właśnie skuterach, bo coś się fajnego dzieje. Mm, nareszcie trochę w, w motoryzacji. Yy, Klasyczne skutery to zawsze taka była nisza niewykorzystana. Mieliśmy yy, Vespę, yy, mieliśmy jakieś tam klony Vespy yy, typu M L L, czy, yy, czyli licencyjne, czy Bajaje Chetaka przez pewien czas. Yy, Natomiast to było w ogóle niewykorzystane, gdzie, gdzie wiele osób, które interesowały się klasycznymi skuterami, w ogóle nie interesowały się, kochani, skuterami współczesnymi. No i e, no, niedawno, kilka lat temu była reaktywacja udana y, ponownie Lambretty. Y, no też wcześniej y, wiemy, że było Scomadi, teraz jeszcze jest tam Royal y, Alloy, y, który no jest jakby tam z, wynik z jakby z tego, z tych, tych, tych nieporozumień prawnych między właśnie Scomadi a, a, a Chińczykami. Yy, gdzie, no i, i to było wszystko. Lambretta reaktywowana, no fajna była, ale czegoś jej tam brakowało. I wyobraźcie sobie, że w tym roku yy, dwa nowe modele Lambretty weszły praktycznie jednocześnie na rynek. To jest G trzysta pięćdziesiąt i X trzysta. Podłączę link oficjalnej strony Lambretty. Zachęcam Was, żebyście zobaczyli. Są fantastyczne. No i e, nareszcie jest powrót do mm, tego zawieszenia. Właśnie tego brakowało w tej reaktywowanej Lambretcie, a dwa nowe modele, które weszły z dużymi silnikami, bo trzysta i, i, i prawie trzysta pięćdziesiąt, są wyposażone właśnie w to charakterystyczne dla Lambretty podwójny, yy, podwójny wahacz wleczony. Yy, I Mistrz, mistrzowsko stylistycznie są zrobione. X trzysta jest taki bardziej futurystyczny, ale z drugiej strony ma ciekawe takie smaczki typu no, fantastyczna tylna lampa, no zobaczycie ją, to jest, to jest po prostu kosmos. Piękne zegary klasyczne, czyli pomimo tego całego futuryzmu pewne takie, takie szczegóły są takie mocno nawiązujące do, do dawnych czasów. I drugi skuter, ten G trzysta pięćdziesiąt, on jest troszeczkę bardziej w stylu takim chyba y, sportowo mm, retro, y, mniej futurystyczny. Y, za to no, jest wyposażony na przykład w wyświetlacz y, y, T F T, y, ale stylistyka bardzo mocno nawiązuje do starej Lambretty, właśnie takiej e, z lat, z lat siedemdziesiątych. Perfekcyjne, słuchajcie, przynajmniej wizualnie sprzęty, przepiękne. Nie mógłbym się nawet, no trudno by mi było się zdecydować, który wybrać, czy ten G trzysta pięćdziesiąt, czy ten e, X trzysta. Sami ocencie, wejdźcie proszę, jeśli macie czas i ochotę na tą stronę Lambretty. No co jeszcze ciekawost-, ciekawostka, no słuchajcie, taka, że no one są robione, zdaje się, na Tajlandii. Tajlandia to jest, widzę, że to jest już potęga naprawdę motocyklowa, no bo wiadomo, że robią tam Triumpha, e, robią Triumpha perfekcyjnie, prawda, jeśli chodzi o, wiemy, że jakość Triumpha jest, jest fantastyczna, jeśli chodzi o wykonanie, e, więc, więc Tajlandczycy naprawdę znają się na robieniu y, motocykli. Jest tam widać duża już kultura techniczna. No i y, oglądam dużo filmików. Słuchajcie, już się masa pojawiła filmików z tymi nowymi Lambrettami i wszystko, rozumiecie, to jest z Tajlandii. Także one tam już jeżdżą. U nas dopiero tam w Mediolanie niedawno to pokazali, słuchajcie. Nic jeszcze z tego nie jeździ, nikt tego jeszcze do testów nie dostał, a w Tajlandii normalnie ludzie jeżdżą na tym. Także no trochę to niepokojące, bo wiecie, u nas yy, no to nawet jeśli ma się robotę, to się takiego nowego sprzęta raczej, no raczej mało osób kupuje taki nowy sprzęt prosto z salonu, prawda? A tam już po prostu to jeździ, już to jeździ, to w dużych ilościach, więc no ludzi stać na to, by kupować nowe, nowe skutery, nowe pojazdy, nowe jednoślady. No to tyle, kochani. E, no miejmy nadzieję, że u nas gorzej nie będzie, że prawda, że no nie, nie zrobią nam tutaj jakiegoś poligonu.
E, bądźmy dobrej myśli, bądźmy też dobrej myśli, że powoli jednak to się tutaj uspokoi i, e, i że te mm, węglowodory, które są potrzebne do produkcji, one nie będą aż tak drogie, że w Europie będzie tylko drogo i mało, e, no bo, bo wtedy no, rzeczywiście przesiądziemy się w najlepszym wypadku na rowery. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. E, no i wszystkiego dobrego wam życzę. A, jeszcze wam na koniec pokażę, że jeśli już po, poruszamy się po takich właśnie y, taniościach, jak przerabiać tanio, doposażać, to y, ten, to wspaniałe oparcie, które tutaj idealnie pasuje do włoskiego sprzętu. A dlaczego idealnie pasuje, kochani? No bo pochodzi y, z włoskiego pojazdu i to zagadka. Kto wie, z czego pochodzi to oparcie, z jakiego włoskiego pojazdu, no to proszę napiszcie w komentarzu. Jest mięciutkie, elegancko wyprofilowane, pasuje doskonale. Z jakiego pojazdu jest to oparcie? Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Hej! Drodzy widzowie, tu zobaczycie tą wersję Lambretty G trzysta pięćdziesiąt. Widzimy ten, to przednie zawieszenie na tym podwójnym wahaczu, czego wcześniejszy model współczesnej Lambretty nie miał. Linia nowoczesna, dosyć taka, można powiedzieć, mocno linie takie proste, ostre, ale mocno nawiązujące do klasyki. O, widzieliście ten wyświetlacz. Ja jestem przeciwnikiem wyświetlaczy, ale e, uważam, że Lambretta, podobnie zresztą jak Moto Guzzi, jest marką, które zawsze są markami, które zawsze były innowacyjne, jakby i to, że nawiązują do tradycji, nie ogranicza ich w żadnym stopniu, tak jak na przykład Harley, prawda? Harley cokolwiek zrobi nowego, no ciężko to, ciężko to przyjąć, dlatego że, że te mar- ta marka była zawsze taka zachowawcza, taka bardzo tradycyjna, jakby na tym bazowała. Tak samo jest w skuterach na przykład Vespa, której jest trudno o jakąś taką nowatorskość. Owszem, jeśli chodzi o design, no to niby są takim czymś kultowym, ale to dlatego, że był, ale nie, nie nowatorskim. Vespa zasłynęła z dobrego designu, który był klepany, rozumiecie, przez, przez pięćdziesiąt lat, prawda? No, P X-a była przecież robiona od lat siedemdziesiątych, mamy osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, dwutysięczne, dziesiąte, czterdzieści lat sama P X-a była robiona w niezmienionej postaci i jakby stąd trudniej jest o coś nowatorskiego, natomiast Lambretta jest jakby takim wyznacznikiem też nowoczesności. No Guzzi prawie że się z-, zacisnęło w te retro maszyny, no ale miłośnicy wiedzieli przecież, jaki Guzzi było, no w tej świadomości, w tej pamięci były te przełomowe motocykle, przełomowe rozwiązania, więc, więc nie było czegoś takiego jak u Harley'a, prawda, kiedy został wprowadzony na przykład cieczą chłodzony silnik, no to był wielkie takie halo i do dzisiaj powiedzmy ci ortodoksyjni, ortodoksyjni fani Moto Guzzi, nie, fani Harley'a nie, nie akceptują tego, prawda? A w Moto Guzzi nikt nie miał problemu z tym, że było zawsze chłodzenie cieczą, a nagle chłodzenie powietrzem, a teraz nagle chłodzenie cieczą, prawda? Nikt z tym problemu nie miał. Właśnie dlatego, że ta marka no, kiedyś słynęła z innowacyjności. A tutaj zobaczycie ten drugi model X trzysta, który jest też no, fantastycznym przykładem doskonałego designu, jednocześnie takiego odważnego. I tutaj, bo tamten był taki bardziej nowoczesny oczywiście, ale mocno nawiązujący do, do starej Lambretty. A ten jest taki bardziej futurystyczny, z drugiej strony taki elegancki. Tutaj tam widzimy przy tym przednim zawieszeniu jakieś elementy takie chromowane. Widzicie tutaj ten, ten e, <clears throat> ta, ta, ta osłona przednia tak uformowana w ciekawy sposób. No i będzie tył, bardzo ty, tył ciekawy i jak również zegary.
A tu już widzimy tą lampę, ale ona naprawdę świetnie wygląda, kiedy, kiedy świeci, kiedy, kiedy kierunkowskazy są włączone. No niestety na tym filmie tego nie zobaczymy. Może gdzieś tu jeszcze będzie. Może tutaj. O. Kierunkowskazy są jakby w tej zespolonej lampie. Te dwa, dwa skrajne paski to są kierunkowskazy. Także bardzo czysta forma, jednocześnie taka duża. Mnie to się kojarzy z takim jakimś luksusem. Nie wiem dlaczego. Troszeczkę może ten tył tak nawiązuje do, do takich japoń, japońskiej trochę takiej stylistyki, takich meg, mega kanapowych skuterów. Tutaj też jest jakiś taki właśnie ciekawy element, on się powtarza tam u góry za zegarami. Widzicie, ten, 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 to, tutaj, ten, ten wlot jest, jest bardzo ciekawie to jest uformowane. No, jeszcze właśnie jakby te zegary nam pokazali. To by było fajne. O! Widzicie, tu tylko taki ciekłokrystaliczny wyświetlacz i tutaj analogowy wskaźnik. Z tym właśnie też takim motywem tych takich pasów.
Jeszcze mi się gdzieś przydało. Ale chyba, chyba już tego nie będzie. Dobra, kochani, zachęcam Was, żebyście właśnie weszli na stronę oficjalną Lambretty i zobaczyli sobie te dwa modele, albo cały jest szereg filmów właśnie na ten temat, głównie z Azji. Także to na tyle, kochani.